Cześć, witam Was. <clears throat> Dzisiaj taki bardzo krótki odcinek, ale mam cichą nadzieję, że może pomóc wielu osobom, które są posiadaczem takich słuchawek bezprzewodowych Philipsa. Jest to model SHC 5100. O, może tutaj. O. No i nagle przychodzi moment, kiedy skończyły nam się akumulatory. Sprawa wygląda bardzo prosto. Należy wyjąć i wsadzić nowe, ale zobaczcie, tu mam podpięte nowe. Ładowania 0, miga mi tylko to, że jest brak sygnału audio. I te akumulatory się nie naładują. W takim razie no, zadacie pytanie, o co tu chodzi. Producent pisze nam bardzo wyraźnie, że te akumulatory zadziałają tylko jak będą wsadzone oryginalne. No ale przecież powiecie, no akumulator to akumulator. No, musimy się zasugerować tylko tym, żeby był prawidłowy, czyli tutaj oryginalnie siedzi akumulator NIMH. Ja tutaj wsadziłem takie enlopy i one się nie ładują. Ale po krótkich poszukiwaniach okazało się, że problem udało się rozwiązać. Mianowicie tutaj mam też enlopy, tylko zwróćcie uwagę, co zrobiłem. Rozizolowałem im tutaj od strony minusa około centymetra. O co tu chodzi? Bo ktoś może zapytać, no po jaką cholerę, nie? <clears throat> Spójrzcie. Tutaj pod tą sprężynką jest jeszcze jeden styk. I jeżeli ten styk i ten nie zostaną zwarte, to nasze ładowanie możemy sobie wsadzić w pięty. Tak więc tutaj nie całość oczyszczałem, to prawda, ale tu mamy oczyszczone, więc wkładam tą bateryjkę rozizolowaną, ten akumulatorek. Wkładam drugi i zobaczcie, co się dzieje. Pojawia się ładowanie. Tak więc jeżeli macie takie słuchawki i zaistniała Wam potrzeba wymiany, to tak jak wspomniałem, sprawa jest bardzo prosta. Bierzemy akumulatorki NIMH, <clears throat> czyli niklowo-wodorkowe, o napięciu 1,2 V. Tutaj od strony minusa należy mniej więcej taki fragment, o tak, tyle, rozizolować, wyczyścić, żebyśmy tutaj mieli dobry kontakt. Zrobić to z obydwoma Włożyć do słuchawek i cieszyć się działającym urządzeniem. Ten filmik to taka tylko szybka akcja, bo powiem wam szczerze, ja dostałem to ustrojstwo już bez oryginalnych akumulatorów, <clears throat> więc nie miałem porównania, o co tu może chodzić. Zacząłem szukać już w elektronice i tak dalej. No piszą, że tylko oryginał, no to już zacząłem się zastanawiać, spadki napięć, jakieś takie, pobór prądu przy ładowaniu, no ale to wydawało mi się wszystko bez sensu. No i po poszukiwaniach, nawet nie tyle szukałem po tym urządzeniu, co szukane było po modelu oryginalnych akumulatorów. Okazało się, że właśnie tutaj one mają tą dupkę, że tak powiem, przewodzącą. Tyle, to taki krótki materiał, aczkolwiek no jeżeli ktoś stanie przed takim dylematem, to wcale nie musicie lecieć po oryginalne baterie. Możecie kupić inne akumulatory i to będzie działało. Pozdrawiam, cześć. No tutaj taki mały przerywnik. Pamiętacie zapewne film o dakach z Chin. Więc tak mi to wyszło już jako produkt finalny. To jest DAC w wersji drugiej. Tak to wygląda z frontu. A tutaj za nim jest DAC w wersji trzeciej. Czym one się różnią? Pozornie można by powiedzieć, że niczym, ale jednak ten ma już dwa gniazda USB, <clears throat> czyli tutaj jest standardowe wejście na 48 kHz, ale już tutaj jest dołożony kolejny przetwornik USB i stąd możemy już próbkować 192 kHz, ponieważ tyle pozwala chipset DAC-a. Także to Wam tak chciałem tylko pokazać, co wyszło z tych działań. Powstało ich aż całe 3 sztuki. Tak to wygląda w trakcie pracy. No i zasadniczo tyle. To tylko taka wstawka, żebyście mogli zobaczyć mniej więcej, jak to wyszło. W tamtym, w wersji trzeciej, to gniazdo jest obrócone inaczej, co chyba widać. I pod spodem tutaj, w tym miejscu mniej więcej, mieści się ten dodatkowy obwód przetwarzania z USB. Dobra, no to taka tylko ciekawostka.